Ponownie jesteśmy w Alicante. Janek gra za chwilę mecz drugiej rundy. Teraz się rozgrzewa razem z kolegą Zolim. Wcześniej o godzinie dziewiątej mieli rozgrzewkę w Los Pinos, tam gdzie Janek trenuje na co dzień. Grali właśnie z Mariano taką rozgrzewkę. Janek gra chyba z trzecim rozstawionym, chłopiec chyba też w wieku Janka. Podobno jeden tutaj z najlepszych w regionie, chyba wśród dwóch, trzech najlepszych w regionie w Janka wieku. Także zobaczymy, fajny sprawdzian. Gratki.
Dzięki.
Dobry mecz, brawo.
No dobrze, dobrze mi się z nim grało, bo mogłem więcej pograć, bo on trzymał więcej piłkę w korcie i jak miał wystawkę na przykład w pół kortu, to nie potrafił mnie skończyć. No i w pierwszym gemie się troszkę zestresowałem, ale później było lepiej, dobrze, że z nim zagrałem. Ja returnowałem, no to on mi serwował taki serwis, taki, taką patelnię mi serwował. Ja się ustawiałem, trzy czwarte się ustawiałem, żeby zareturnować jego uderzenie. No i to mi dało dużo przewagę, bo jego serwis był bardzo łatwy do skończenia. Chyba że się podpalałem, no to zepsułem. Ten chłopak w ogóle, on był tam jeden z najlepszych. Chyba Tam czwarty w regionie do lat dziesięciu. No i ja z nim wygrałem sześć jeden, sześć zero, więc uważam, że, że dobrze mi z nim poszło. No, ale mógłbym do zera z nim wygrać, bo ja było pięć zero w pierwszym secie i, i oddałem mu gema praktycznie za darmo. I ja po prostu zrobiłem trzy błędy z returnu albo dwa i no, no i bardzo słabo w prezencie mu oddałem tego gema, a mogłem z łatwością go wygrać. No ale wszystkie mecze do tej pory były sześć jeden, sześć zero, więc, więc dobrze. Teraz dalej będę grał z... Nie wiem, z kim będę grał, ale będę grał za tydzień. No i nie wiem, jak on będzie grał, ale będę przygotowany, żeby dobrze zagrać.
Cruzado, ahí va Rafa, venga, hay que salvarla.
Necesitamos al mejor Rafa de nuevo. Buen primero, cruzada fuera. Buen primero.
Bueno, bueno, venga, venga.
Muy bien colocado. Un momento es clave, sí. Buen saque. Buen saque de Rafa, cuarenta iguales.
Jesteśmy z powrotem już tu na osiedlu, gdzie, gdzie mieszkamy na co dzień. I chciałem tylko jeszcze dodać, że jestem bardzo zadowolony z pracy, jaką wykonuje Mariano i Amancio Peinado, bo Janek przez te dwa miesiące zrobił naprawdę bardzo, bardzo duży postęp i tym bardziej mnie to cieszy, bo idziemy wszyscy w jednym kierunku i ja trochę przeszedłem w rolę ojca, trochę mniej trenera, ale gdzieś tam też pomagam. Od czasu do czasu wychodzę z Jankiem na kort. Tym bardziej ta, ta wygrana cieszy, bo ten chłopiec w zeszłym roku chyba był trzeci w, tutaj w regionie do lat dziesięciu. No i to był taki pierwszy sprawdzian Janka tutaj, żeby zobaczyć, jaki jest poziom. I, i zdał go naprawdę bardzo, bardzo dobrze, bo mimo że wynik sześć jeden, sześć zero, no to mm, mecz był ogólnie zacięty. No ale tamten chłopiec widać, że nie przepracował ostatniego czasu tak jak Janek. Także do następnego, trzymajcie się.